Wiesława Pyrcz. Przygody w lesie. Na polanie w lesie misie się bawiły, harcowały i skakały. Bardzo się cieszyły. Po tych harcach oraz figlach i dobrej zabawie, uśmiechnięte, lecz zmęczone, usiadły na trawie. Tam troszeczkę odpoczęły i oczy zmrużyły, a następnie do wędrówki dalszej wyruszyły. Wtem się jeden miś zatrzymał i zęby wyszczerza, bo pod krzewem zauważył kolczastego zwierza. Jeż wyszedł spod krzewu, zaczekał chwileczkę, lecz gdy miś się zbliżył, zwinął się w kuleczkę. Gdy tak misie długo przez las wędrowały, trochę się zmęczyły, no i wygłodniały. Zjadłyby coś pożywnego, jak również słodkiego. Zapragnęły więc spróbować przysmaku pszczelego. Nie musiały jednak tracić czasu wiele, bo na skraju lasu stały domki pszczele. Włożyły swe nosy do otworu w ulu, lecz szybko uciekły w popłochu i bólu. Do domu wróciły niczym błyskawica, gdzie czekała na nich mama niedźwiedzica. Ona noski opatrzyła, przytuliła czule i przestrzegła, by już nie chodziły tam, gdzie stoją ule.